Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku Uncharted dwa pośród złodziei. Idziemy tym niesamowicie przerażającym tutaj terenem, zobaczymy, co nas tutaj będzie czekało. Mam nadzieję, że nic jakiegoś niesamowicie przerażająco super strasznego, no ale kto wie. O, co ja tam widzę? To jest nasz super przyjaciel, kurwa, ogromny z karabinem, zajebiście. Tak, to jest to, czego potrzebowałem do szczęścia. Teraz jak ja mam go tutaj obejść, żeby on mnie nie dojebał? No, ja wiedziałem, że tutaj będzie tragicznie. No dobra. No dobra. Trochę się cykam. Nie no, ja myślę, że ja dam radę... O, dwóch takich jest, dobra. No to pewien jestem jednego, że nie powinienem z nimi walczyć. Jestem tego praktycznie w stu procentach pewien, bo oni mnie rozjebią. Nie ma szans, żebym ja rozjebał ich. Tam mam jakieś miejsce, po którym wydaje mi się, że mógłbym dać radę przejść. O ile oni by mnie oczywiście nie zauważyli. Jolo. To się nie udało? <laughs> Ale, ale tak to gościu w ogóle z karabinem stoi, ktoś umarł, zaraz obok niego, nie, wyjebane ma. No tak, no trochę tutaj tych kolegów jest. Zobaczmy, jakie mamy opcje w ogóle tutaj przejścia tego wszystkiego i obejścia ich. Być może prawdopodobnie chciałbym, żeby tak. Tam chyba nie wejdę w żaden sposób do góry, chociaż tamtędy byłoby bardzo fajnie. Chyba że w ogóle moim celem jest dojść tam. Nie jestem pewien, gdzie ta wieża jest cała, na którą my mamy dojść. Nie wiem, to jest ona? Not sure. Czy ja coś tutaj dam radę zrobić? No nie, no, no kurde, jak oni zaczną do mnie strzelać, to to będzie masakra. Tutaj, ha, ciekaw jestem, spróbujmy na to wskoczyć. O, tego mogę się złapać, tam mam bronię, mam rakietnicę wręcz do podniesienia tam. To jest jakaś ciekawa opcja. Pytanie, czy taki wykokszony kolega by w ogóle padł na strzała z, z rakietnicy. To też jest niestety rzecz nie do końca pewna. Na pewno mogę tego ciapnąć. No nie chciałem go zrzucać koniecznie, o Jezus Maria, ale dobra, nikt tego nie widział. Tyle dobrze. No to ja nie wiem, napierdalać w nich? No chyba najlepszą opcją będzie w nich napierdalać. Spróbujmy. To go nie zabiło? To też go nie zabiło? Teraz dopiero padł. Okej. No dobra, tam jest drugi taki kolega. Tak więc jeżeli tylko się ustawi dość, powiedzmy, fajnie dla mnie, no to też zginie. Okej. Giń! Jak cię zajebie, tak cię zajebie, ale cię zajebie! A. No i nie ma kolegów, dobra. Ale tutaj niestety byli jeszcze inni przeciwnicy dookoła, jak sami widzicie. Teraz tutaj zdecydowanie nas nie polubili za to, że zabiliśmy ich kolegów.
Czy to jest... To są te koksy, kurwa, z shotgunami, oczywiście, moi kurwa ulubieńcy. Gdzie oni tutaj są w ogóle dookoła? Nie wiem. Tu się schowam. O! Załatwiłem tych koksów, to już jest krok pierwszy. Czy oni dadzą radę mi tutaj w jakikolwiek sposób wejść? To jest dobre pytanie. Nie wiem tego niestety. Eee, no mogę zawsze do nich strzelać, kiedy oni sobie stoją po prostu tam na dole. Oni nie, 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 nie wkładają dużych sił, powiedzmy, w to, żebym byli jacyś nieuchwytni tutaj z tego, co widzę. Więc po prostu będę ich, będę, będę ich napierdalał. Kurwa, oczywiście. Nie! Okej, żyję. W tamtego rzuciłem granatem, nie wiem, czy go to zabiło. Chyba nie, słyszę, że dalej strzela. Gdzie on jest? Gdzie ten kutas? A to już inny kutas jest, dobra. Inny kutas też zginie. I to chyba koniec. Nie? Kolejni przyjdą? Niebezpieczna muzyka dalej gra, no. Wow! O! Jak to się kurwa stało? <laughs> Jak ja to przeżyłem? Co jest? Tutaj jakiś siedzi frajer na dole. For sure. Bo mnie przed chwilą trafił, jak tu wisiałem. Tam mamy rakietnicę. I jakby tam na przykład zeskoczyć szybko i wiecie, i dojebać z tej, z tej rakietnicy, to by przeszło. A, staram się wychylać głowę, mając nadzieję, że dzięki temu będę więcej widział, ale to trochę nie działa. Um, hmm. No, jeszcze jakiś tutaj ziomek gdzieś jest. Ktoś we mnie tym kurwa granatem teraz rzucił. Nie da się ukryć, tylko gdzie on jest w ogóle, ja nie wiem. Nie! O mnie wystawi na ogień ich. To jest tu ktoś czy nie? Nie widzę nikogo teraz. Nie chcę podnosić tych rzeczy, bo zrzucę mój karabin zwykły, a mój karabin zwykły jest fajnym karabinem. Dlatego nie chcę się go pozbywać za bardzo. Czy dam radę przeskoczyć tam? Czy ja mam tam iść? Gdzie ja mam iść? O, widzę tego kolegę, tu jest. Dobra. Co on ma przy sobie w ogóle? Nie wiem. Dostaniesz w ryj. Grenade'em. O! Ten szybko padł. Jezus, tam jeszcze jakiś? To chyba teraz musiał tam przyleść. Masz tam kolegów? Chyba nie ma tam kolegów. Dobra, tam jest trasa, którą mogę się udać w sumie. W sumie tak to wygląda, jakbym tam mógł podskoczyć. Tutaj mamy jakąś bramę, którą jest niby do otwarcia, ale chyba jednak nie. Tutaj ten karabin. Czy ja tam już nie wejdę? Dobrze mi się wydaje, że ja tam już nie wejdę i muszę to obejść. No chyba muszę to obejść. God damn it! No nie powiem, akcja tutaj była mocna z tymi <laughs> gośćmi z karabinami, ale na szczęście dostałem jakże cudowne wyrzutnie rakiet, tak więc mogłem się tutaj dużym kalibrem pobawić.
Tylko już mi się udało ich chyba wymordować wszystkich i nikt kolejny nie przyjdzie, tak więc pytanie brzmi, co teraz? Z powrotem spróbuję sobie wejść tam na górę, coś podniosę jakiejś amunicji, co tutaj znajdę dookoła. Co to? Do M cztery? Który z nich miał do M cztery amunicję? Ha. Z powrotem na drabinę. Myślę, że mogę, myślę, że rozwiązanie mogą mieć tamte okiennice, że ja muszę tam wejść. Niech mi nikt nie mówi w ogóle, że ja od początku musiałem tam wejść. Nie. Wow. Tak, wespnij się do otwartego okna. No właśnie, czy one były przedtem zamknięte, czy może od początku to otwarte okno było powiedzmy moją furtką dalej, a ja tego nie zauważyłem i wdałem się w walkę, którą oczywiście wygrałem i nie było aż tak źle, ale sam nie wiem w sumie, czy te okna były otwarte wcześniej. Nie, nie były. Tutaj, nie, nie, nie były. Przedtem to w ogóle Drake nie chciał tędy w ogóle skakać w tych okolicach. Tak więc to nie to. Dobra, jest broń po tym Pausztajnie, który mnie tutaj przed chwilą atakował. Ja sobie zejdę tutaj gdzieś. Mam nadzieję, że nie umrę.
Nate, tu dzieje się coś dziwnego. Czy to jakieś zwierzęta?
Tak, chyba należało cię przed nimi ostrzec.
No.
Ostrzec? Moment, wiedziałeś o tych stworach? Kiedy zamierzałeś mi powiedzieć?
Po prostu ukryj się i nie przeszkadzaj.
<laughs> Najlepsza odpowiedź! O Jezus. Słyszałem jednego tutaj zaraz obok, to nie jest dobry znak. Zdecydowanie to nie jest dobry znak, więc chodźmy... Więc chodźmy dalej, tak jest, to jest taktyka. Okej. <laughs> Słyszę tutaj stwory, to pójdę się z nimi przywitać. Tu się coś zawali. Nie? Myślałem, że poodpadają te kawałki. O, łohoho.
Cicho, Nate. Cicho.
Łohoho. Dwóch gości z karabinami. Masa żołnierzy. Damn! Mocna sprawa. No dobra. Chodźmy przed siebie w takim razie na tą wieżę, gdzie rzekomo się Lazarewicz udał z tym, z tym całym sztyletem. Zobaczymy, co on tam w ogóle wyprawia. No tak, no skrzeczą ci nasi koledzy, zdecydowanie skrzeczą. Chyba muszę się jakoś tutaj udać, tak mi się wydaje. Przeskoczyć tutaj. I co? Teraz tu do góry na przykład. Na to wychodzi. Okej, pniemy się do góry coraz bardziej. Tutaj możemy sobie podejść. Gdzie są stworki? Bo te stworki... Stworki naprawdę chyba... Na, naprawdę wkurwia je to, że ktokolwiek chce zdobyć to całe ue, drzewo nie chce spaść. Tutaj mamy kamienie. Dobra, to idziemy do góry po kamieniach. Któreś odpadną pewnie? Jak znam szczęście Nathana. Nie, nie odpadły. Dobra, czy to już jest to miejsce w wieży, do którego ja chcę dojść? Czy może jeszcze troszeczkę będę musiał się... O! Cutscenka!
Mam dość twoich wymówek.
Proszę tylko o jeszcze trochę czasu.
O, Flynn.
Dałem ci dużo czasu. Aż nadto. Przyniosłem ci sztylet. Mów. Gdzie wrota do Szambali?
Słuchaj, Zoran, wiemy, że...
Nie zaszedłem tak daleko, by zatrzymała mnie twoja niekompetencja!
Wiemy, że odpowiedź jest ukryta gdzieś tutaj. Musimy tylko ją znaleźć.
A tymczasem Drake depcze ci po piętach. Widać, że wybrałem do tej roboty złą osobę.
No, bo Flynn to frajer.
Co za dupek.
Spróbuję jakoś to rozwiązać. Lepiej zostań tu. Może się czegoś dowiesz.
Hmm. Co teraz w takim razie?
Myśl, Chloe, myśl.
Skoczymy na nią i ją zgwałcimy. Jaki swaglord.
To moja własność.
Nate? Uciekaj stąd.
Daj mi sztylet.
Wrócą tu lada chwila.
Chloe, nie zmuszaj mnie, żebym ci go zabrał.
A jak niby wytłumaczę, gdzie się podział?
Coś wymyślisz. Jak zawsze.
Tylko
<laughs> Suko?
zrób coś dla mnie. Załatw tego sukinsyna.
W porządku. Czego mam szukać?
A, czyli rozkminiamy zagadkę, co? No dobra.
Ile to wygląda znajomo.
To wygląda znajomo. Dziennik Drake'a. Tak, oni nie mają dziennika Drake'a. Stupa at the cave's entrance. La, la. Dobra. Ha! Jakiś taki budynek z odwróconym, płonącym sercem, co? Czekajcie, tu jest wąż, tu jest takie coś. To jest takie coś. Czy któryś z tych mi ma coś powiedzieć? I gdzie ja mam w ogóle
Chyba dam radę je ruszyć.
ruszyć, ale kurwa co ruszyć? To ruszyć? Czy coś u góry ruszyć? Nie wiem co ruszyć. Tutaj kurwa coś ruszyć? Nie wiem w ogóle co mam, co mam ruszyć. O no, no, że chyba dam radę. Tutaj nie wejdę, okej. O! O, a okej, w taki sposób. No dobra, jakieś takie puzzle. Zostaw to, Drake. Wow, wow, wow. <laughs> Puzzle, no tak, no mam nawet ikonę. Czekajcie, to co tutaj w takim razie będzie, będzie pokazane?
More scary, Demon Sasquatch, Slippery Naked Guy, Sally's <laughs> Mustache, Scarometer. Ha. Zastanawiam, skąd ja mam kurwa wziąć? O, może to. O, popatrzcie. Tutaj mamy jakieś interesujące rzeczy.
No dobra, każdemu z tych stworzeń odpowiada pewien kolor.
No dobra. Czyli tutaj taki gościu, który ma dziób i skrzydła, to jest fire. Fire to jest trójkąt. Tak więc, e, nie, co mamy najbliżej? Mamy tutaj jakiegoś lewa. Ten lew to jest chyba tutaj widzę zielony, a zielony odpowiada takiemu półkolu jakby, no.
Założę się, że ma coś wspólnego z rzeźbieniami.
O, no co ty, dobra, to już wiem. W takim razie trzeba te puzzle, myślę, poustawiać w odpowiednich miejscach na tych okręgach. Czo? Chyba tak. Jak to zrzucił na wyjebce. O i pięknie, i działa. Pytanie, czy to nie zadziała w każdym przypadku, tylko dopiero jak się wszystkie ustawi, to będzie jasność, czy, czy na pewno dobrze.
Co dalej?
Dobra, który jest bliżej? Mamy pana Smoka. Pana Smoka jeszcze tutaj nie widziałem. Pan Smok to będzie jaki element? Będzie kolor biały. Biały kolor to kula. Tak więc bierzemy kulę i niesiemy do pana Smoka. Ha, no sprytne. Ale sporo musiałem przeskrolować, żeby tutaj cokolwiek, cokolwiek oddziałać. Mm, przeskrolować w sensie poprze-, poprzerzucać strony w tym całym dzienniku. Tak, no jak oni chcieli zagadkę rozwiązać, jak nie mieli dziennika, bitch please. Frajerzy i też nie potrafią kojarzyć faktów. Dobra, e, co my tutaj jeszcze mamy? No mamy na przykład właśnie gościa, gościa ze skrzydłami, który bierze trójkąt. Dobra, to i tak wezmę i to zaniosę. Tak czy siak kolejność nie ma chyba większego znaczenia. Znaczy na pewno nie ma znaczenia, ale myślałem, że mi jakoś szybciej pójdzie, jak sobie kolejność ustalę. Dobra, tam jest taki pseudo-lew, tutaj mamy kolesia ze skrzydłami.
Gdzie jest Sali, kiedy go potrzeba?
Co, chciałbyś, żeby ten staruch za ciebie to dźwigał? Kto wie, może umrze jeszcze w tej części, tego nie wiadomo. Dobra, bierzemy i ustawiamy kolejny, ostatni kamień, kwadracik na miejscu tamtego lewa. Lewa, no chyba dobrze będzie. To nie, nie tyle co lew, co jakieś połączenie chyba różnych zwierząt, co? Tak mi się wydaje. Nie wygląda jak żadne znane mi zwierzę. Dobra, ostatni klocek. Co teraz zatem? Stanie się coś? Coś się powinno stać.
Dobra, to powinno wystarczyć. O, cholera.
O Bożeż.
Więcej.
Kolejna zagadka się otworzyła, co? Ale też, też te znaczki już widziałem, co?
Kiedyś już widziałem te symbole.
Tu mamy jakieś trzy znaczki wypisane i tutaj mamy trzy znaczki wypisane. Eee, kolorki, kolorki mamy tutaj. Czy te kolorki tutaj... Czekaj, ły, ły, dy, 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 dy. Ten taki pseudo, te, te, ten siedzący ma kolor żółty. To jest lew, co? Czyli jaki tutaj znaczek jest na żółto pokolorowany? Taki śmieszny. Zobaczmy, czy na dalszych stronach nie ma niczego już na ten temat powiedzianego.
No, nie, dobra, tutaj już są puste strony, więc obstawiam, że będzie tutaj taki znaczek, jaki jest tutaj, czyli jakaś taka kosa z lewej i takie dziwaczne kształty tutaj. Dobra, to poobracajmy to w takim razie. Aż nie znajdziemy tej kosy całej. Myślę, że to będzie wtedy pasować, tak mi się wydaje. O, to jest ten znaczek, dobra. Tutaj pewnie będzie kolejny. Tutaj mamy lwa, co? Znaczy tego takiego dziwnie wyglądającego śmiesznie.
Do każdego przypisano kolor, tak jak do stworzeń.
Dobra, mamy zielony i zielony tutaj jest przypisany do takiego, do takiego znaczka. Płaski u góry, brzusz, brzuszek z lewej, co? Dobra. Kręćmy w to, może będzie szybciej. Płaski u góry, brzuszek z lewej, to chyba będzie to, tak mi się wydaje. Nie, to będzie to, bo jest pełne w środku, dobra. Tak mi się wydaje. Zobaczmy jeszcze raz. Tak, to będzie to. Dobra. Następny jest wunsz. Nasz wunsz ma zgodnie z tym opisem kolor biały. Na biało jest tutaj symbol taki, no takie, nazwijmy to A, powiedzmy. A z takim jakimś kwadratem u góry. A jest chyba tutaj już ten znaczek, co? Myślę, że tak. Spróbujemy, ustawimy ten ostatni i będę jeszcze raz się przyglądał. Dobra, ostatni to będzie chyba, nie pamiętam, czerwień? Czerwień będzie ostatnia? No tak, ten kolej ze skrzydłami to jest czerwień. A czerwień to będzie jakieś takie dziwaczne coś z takim czymś, dobra. <laughs> Nie wiem, jak wam to opisać, po prostu sobie to zapamiętuję, wiem, jak to wygląda. Już wolę sobie do tego doskrolować samemu. O, proszę bardzo. Jej, dobrze dopasowałem. I'm so fucking intelligent. Co teraz tutaj?
Trzy boki, tak jak sztylet.
No, standardowo oczywiście sztylet jest pięknym kluczem. Oni zaraz tutaj wyjdą zza drzwi i powiedzą: hej, dzięki wielkie ziomuś za otworzenie nam przejścia tutaj i tam, zajebiście, na to czekaliśmy. Najgorsze jest to, że teraz oni tutaj mogą przyjść, wejść do tego, wejść na to. No i co? No i będą mieli otwarte. To powinno się zamknąć, w ogóle wszystko się powinno zresetować, jak tylko ja to teraz otwieram. Hmm. Okej.
Haha, mam cię. Elena, słyszysz mnie?
Tak.
Chyba właśnie znalazłem sekretne przejście.
Naprawdę?
Tak, y, widzisz dno urwiska usiane posągami?
Aha.
Tam się spotkamy.
Dobra, już tam pędzę.
Co to, oni nie wie, oni nie potrafili tędy przejść żadną, żadnym innym sposobem jak kurwa tym? Czy to była taka po prostu wskazówka dokąd iść? O kurwa, super, Yeti mi tutaj przebiegło. Zajebiście. To jest to, czego potrzebuję. Jebany Yeti. J J, nawet pasuje, jebany Yeti. No ale okej, czy będziemy z nimi walczyć jeszcze, czy nie, to się zobaczy, myślę, ale musimy progresować. Nie ma co się opierdzielać. Ło! Abym spod? Chociaż nie, pewnie, pewnie by się złapał, ale nie zmienia to faktu, że byłbym bliski spodnięcia.
Elena, jesteś tam?
Tak. Tu jestem, widzę cię.
Co wyrabiają ci goście?
Chyba rozwalają posągi, żeby znaleźć tajne przejście.
Cóż, geniusze siedzą tuż nad tym. No, to jazda.
Okej. Jestem gotowa.
Oni wiedzą, że ja tu jestem, czy mogę jeszcze jakoś tak sneaky sneaky podziałać? Chyba mogę podziałać sneaky sneaky. Gorzej jak mnie tutaj któryś zauważy. O, ten się ustawił idealnie, oparł się dupskiem. Tamten kolega się odwrócił. Z tego tutaj ściągniemy. Dziękuję przy okazji za amunicję, panie kolego. I granaty jeszcze bonusowe, bo powiedzieliście mi już, co, co oznacza ta maska, że się po prostu dostaje bonusowe rzeczy za to, że się kogoś załatwiło po cichu. Nie wiem, czy on się zaraz nie odwróci. Dobra, jolo. Wow. No właśnie, wybrałem idealny moment taki, że gość się jednak odwrócił. Super. Wyczuć maksymalny. Dobra, on tego tutaj niby znajdzie, ale nie zdąży, kurwa. Hehe. Proszę bardzo, granacik bonusowy. Tu, tu, tu. No i co? Tutaj chyba zaraz obok żaden dodatkowy kolega nie łazi. Drake przynajmniej wyszedł z tego takiego trybu skradania się. O, i wrócił do trybu. Ech. Dobra, wejdę sobie na górę. Zawsze kuszące jest bycie wyżej niż niżej. Siema. <laughs> Gościu ma rakietnicę. Okej, mamy tam tych paru przykoksanych kolegów, których, uwaga, też da się zdjąć po cichu, więc to jest niekoniecznie powiedziane, że ja muszę ich mordować. Tak naprawdę. O, tam nawet dwóch takich chyba przykokszonych sobie siedzi. Oni mnie nie widzą w ogóle. Ale tak w gle, w gle? Tam Elena się strasznie miota w lewym górnym rogu, widzę. Dobra, jolo. <laughs> O, o kurwa! No to aktywowałem, kurwa, piekło. For fucking sure aktywowałem piekło. Ja jebie. To nie była chyba najlepsza decyzja. <laughs> Słyszę karabin jakiś, kurwa. Elena, przepraszam, jeśli cię tam teraz dojebali przypadkiem. Dobra, tutaj jest jakiś frajer. Nie pożyje za długo, na szczęście. Ktoś jeszcze do mnie strzela, celuje do mnie, robi mi złe rzeczy. Plus to jest chyba stacjonarny karabin. To jest taki jeden z tych plusów, których zawsze staram się doszukać. Dobra, Elena tam napierdala. Wow, soka bliat! Mogę mu tam nejda wrzucić za to. To jest, to jest taka fajna opcja. Chociaż tam kolejny... Nie, nie wrzuciłem mu tam tego nejda. Kurwa mać. Dobra, jest niżej ode mnie, nic mi nie zrobi. O, teraz!
Serio, spadło za niego, ja pierdolę. I kolejny mi tu rzucili. <laughs> Oj, to naprawdę nie była dobra decyzja. No i stoi, kurwa, strzela Elena! Zapierdol gościa za karabinem! Czy widzicie, co ona robi? Stoi i strzela w dół. Ja pierdolę. Nie wierzę w to po prostu. Dobra. Tam będzie cienko. Naprawdę, to, był, to było głupie, <laughs> co ja zrobiłem. A jak większość rzeczy, które robię, to on tutaj nie zrzucił rakietnicy, bo on miał ją przy sobie. A, no nie, no. O, jest, dobra, zrzucił. Ale czy to mi cokolwiek pomoże z tym działem? Hadong! Działo ma się chyba dobrze. Nie, zabiłem chyba strzelca na tym, na tym dziele. Na tym dziele zabiłem strzelca, dokładnie. Tak się to odmienia nawet. Pierdol się! O! Żeby tylko kolejny na działo nie przyszedł, to będzie dobrze. A będę wtedy zadowolony, szczęśliwy Tivolt. O, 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 proszę bardzo. Dobra. A tutaj jakieś pausztajny jeszcze łażą? Chyba nie. Dobra, ale teraz ja mogę przejąć kontrolę nad tym gównem. Say hello to papa! <laughs> No. O kurwa. Ktoś tutaj z boku do mnie strzela. O jebani. Gdzie oni kurwa są? Nie widzę ich nawet, nie widzę ich! Pomocy! Skąd do mnie napierdalają? Tam jest jeden frajer. Dobra, nie żyje już. <gasps> Złap oddech, Nate. Złap oddech. Kamera w skale, nic ci nie przeszkadza. Kurwa mać. Stoi sobie obok niego, wyjebane. Tararararara. <laughs> Jaki oni mają armor, to jest kurwa nieludzkie. Dobra, ten nie żyje, ten też nie żyje. Czy ktoś jeszcze ma ochotę na imprezę? Poza tymi chujami, którzy stoją kurwa w takim ohoho, oszukanym miejscu. To jest oszukane miejsce, for sure. Tam jeszcze jacyś biegli widziałem chyba. Hmm. Mogę wleźć tu? Nie, nie mogę, kurwa, oczywiście. To jest taka specjalna kładka dla nich, żeby mogli mnie ruchać. True story, tak to jest zrobione. No dobra, prójmy w takim razie przed siebie. Nie ma co tutaj siedzieć chyba. Tutaj się schowam. O, dzień dobry! <laughs> Jak wyskoczyło z niego wszystko. Cudowne to jest czasami. Aha, no tak, bo to jest to tajemne przejście, lol. No tak, to taka płytka, w którą musimy coś tam wsadzić. Dobra, ja sobie tylko pozbieram broń Elena, nie przejmuj się. Tylko łażę i tutaj opierdalam martwe ciała z zasobów, ale to myślę typowe dla nas. Dla naszej branży, martwe ciała i kradzież. Takie dwie w sumie, dwa filary. Dobra, czy coś tutaj jeszcze tego jest? Nie, dobra, sobie skróćmy, skróćmy sobie, no, to żem se kurwa skrócił drogę. Dobra, radę tu zejść? Dobra. <laughs> Już myślałem, że zbaguję, naprawdę myślałem, że się zbaguję. To by było smutne. Dobra, Elena, idę do ciebie, yo, trójkąt.
To jest to.
Granat leży. <laughs> Jadę razem z granatem.
O! A granat mogę podnieść jeszcze? <laughs> Mogę, lol. Dobra, to co? To kręcimy w takim razie. Skąd on wie, w którą stronę w ogóle? To jest oszukańcze. Co się będzie teraz działo, jak my będziemy tym kręcili? To jest dobre pytanie.
Zro to to.
Co to ma znaczyć, srututu? Wow, woda się leje, okej. Nie wiem w jakim celu. Zaleję miasteczko. O! Tamto drzewo. Wow, okej. Czy to jest to drzewo życia? Nie, schowane przejście. Teraz mam tam wrócić, serio?
Kto by pomyślał? Pod latarnią najciemniej.
Ja jebie.
Tędy. Myślę, że może tu być krótsza droga na dół.
I co mam... Mam, mam tam teraz wracać? No dobra, nie jest aż tak daleko. Nadal jest kurwa dość daleko. Zamknięte jest. O, widzi-, ty, jak nie celuję, to zamknięte. A jak przyceluję, to już mam zbliżenie i jest otwarte. Bugi bugi. Dobra, moi drodzy, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie go ocenić i do następnego razu. Trzymajcie się i pa pa!